Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale, który właśnie się otwiera tym filmem powitalnym. Witam w tej przestrzeni YouTube'owej, gdzie zamierzam publikować swoje filmy. Nazywam się Anna Świst. W tym filmie krótko powiem o sobie, przedstawię się i powiem też o tym, czego można się spodziewać, jakiego rodzaju treści tutaj mogą się znaleźć. Więc o sobie jest chyba raczej ciężko powiedzieć. Ale to, właściwie to, co powiem o sobie, to jest jakby to samo, co o tym kanale bym powiedziała, bo to jest jakby o tym samym. Więc to, co mnie zajmuje teraz i no właściwie teraz to tak mocno, ale przez całe życie mnie zajmowało, to jest taka świadomość czegoś więcej. To taka myśl towarzyszy mi właściwie w całym moim życiu, od kiedy jakoś sobie uświadomiłam jako dziecko, to coś więcej. I to coś więcej, pomimo że moje życie działo się jak się działo, jak każdego z nas życie, w którym się dzieje i szkoła, studia, rodzina, praca, wydarza się życie takie, jakie znamy, człowiecze, to gdzieś ta drobina, taki okruch pamiętania, że jest coś więcej, towarzyszył mi i towarzyszy mi jakby przez całe moje życie. I tak to czuję, że sam ten fakt, można to też powiedzieć, takiej tęsknoty za domem, domem duchowym, domem Stwórcy, domem skąd pochodzimy, skąd tu przyszliśmy. Ta tęsknota za tym domem gdzieś jest, czyli ten okruszek tego pamiętania w postaci tej tęsknoty właśnie, to jest coś, co mnie prowadzi, trzyma, można powiedzieć, karmi.
ubogaca, prowadzi. I to jest to coś więcej, czemu chciałabym poświęcić uwagę też w tych filmach tutaj. Poświęcam w całym swoim życiu, teraz już, gdzie już wiadomo, życie toczy się swoim życiem, następują różne etapy, fazy. Ta faza, w której obecnie się znajduję, pozwala mi na to, że mogę tak traktować i myśleć o życiu, jak w sensie mam większą wolność. Ta wolność zawsze jest, tylko myślałam, że jej nie ma. <laughs> Okej. Więc jeżeli miałabym powiedzieć o sobie, to właśnie chcę mówić, że jest coś więcej, że to, że żyjemy tutaj, na ziemi, jest etapem przejściowym. Myślę, że wszyscy ludzie zdajemy sobie z tego sprawę. Rzadko chcemy o tym pamiętać, bo towarzyszy temu lęk i różne inne rzeczy. A ja właśnie tam skupiam uwagę. Tam. To jest dom, z którego jest to wszystko tutaj. Całe życie. No więc, czy to o sobie mówiąc, czy o tym, jakie treści będą na tym kanale, właściwie to to samo, to będę mówić tutaj o tym, jak jesteśmy uwikłani w programy umysłu, ludzkiego umysłu ograniczonego. Jak mocno się tego trzymamy. Wiem po sobie, bo programy mojego umysłu są także dość solidne. No więc będzie tutaj o programach umysłu, o umyśle, jak on działa. Oczywiście jak ja rozumiem to. Wszystko, co mówię i powiem, to będzie jakby wynikało z moich doświadczeń i refleksji. Oczywiście i studia, i studiowanie literatury, takie całożyciowe, duchowej literatury, i to wewnętrzne przeczucie i to prowadzenie, wszystko to, czego doświadczyłam duchowo i co jakby przyszło do mnie i w snach, i w życiu, i w przebłyskach. Wszystko to oczywiście jest do opowiedzenia. Tak czuję, że to nie jest tylko moje i że dotyczy nas wszystkich i że wszyscy tak naprawdę to czujemy i tak mamy, że jakoś tak ten świat zakrzykuje to czucie, taką delikatność i wrażliwość. I być może nie wszyscy zwracamy na to uwagę. Ja zwracam. I właśnie te filmy, które będę nagrywać, to po to, żeby kłaść uwagę na to, na tą subtelność, delikatność w nas, w każdym z nas, to połączenie z absolutnym dobrem. O tym będą te filmy. Do tego chcę zaprosić. Chcę zaprosić do tego, żeby podążać za sobą, za tym sobą, który jest cały czas w dobrostanie, w jedności ze wszystkim, co jest, ze źródłem, ze Stwórcą, jakkolwiek nazwę damy temu. Chodzi o takie coś, co jest nieskończone i co jest w dobroci swej aż niedostępne naszym umysłom ludzkim. Więc zapraszam i zapraszać będę do tego, żeby to w sobie szukać. Te filmiki moje nie będą po to, żeby słuchać tego, co mówię i za tym iść. Nie. Ja mówiąc o tym, co sama doświadczam i co myślę, jakby chciałabym pokazać, że ja tak mam i że to jest ważne, że to jest ważne dla mnie, że to jest ważne dla mnie, a ty to oglądasz. Być może jest to ważne też dla ciebie i szukać masz w sobie. Te filmy mają taką mieć, według tego, co mi się wydaje, co czuję, taką funkcję, żeby nie żeby uczyć czegokolwiek, nie żeby mówić komuś, jak ma być, nie żeby pomagać komuś, terapeutyzować kogoś, edukować, nie, absolutnie nie. Mają cel taki, żeby, jak to powiedzieć, no ciężko mi to powiedzieć, Cały czas jest o tym, że jest coś więcej niż to, co nam się wydaje, że widzimy, że nasze życie na tym polega, z tego się składa, tam co widzimy w materii, w fizycznym życiu, takie zasady i takie, i tak dalej, tam różne, to co znamy z tego życia, z tej cywilizacji ludzkiej na Ziemi. Super, ja też to znam i fajnie. Jest to fajnie, ale ja chcę mówić o tym więcej. O tym więcej. Trudno mi tak powiedzieć dokładnie w tym filmie, który ma być wprowadzający, który ma być tylko powitaniem i zaproszeniem. Dokładnie o co mi chodzi, więc być może brzmi to niejasno, ale na ten moment chciałabym się tylko przywitać, zaprosić do tej przestrzeni tutaj na YouTubie, gdzie mówię coś. I jeżeli ty, który oglądasz, jakieś słowo do ciebie trafi, spodoba tobie się, weźmiesz, to nie po to, żeby się go trzymać, albo tego, co ja powiedziałam, albo mnie, broń Boże, tylko niech ono będzie to słowo, czy ten film, czy cokolwiek tu mówię, pewnie to jest na zasadzie takiej, że i tak mówię, posługując się umysłem, więc to i tak nie są jakieś rzeczy w 100% trafne. Procent błędu pewnie zawsze jakiś jest. Ja lubię myśleć i mówić o wszystkim, co mówię, że to są dywagacje po prostu, bo ludzki umysł nie wie, nie ogarnia całości, no, nie może wiedzieć. No bo nie wiem, no bo nie wiem, czy nie może wiedzieć, może i może, ale wow, no nie wiem, no właśnie to jest do sprawdzenia gdzieś tam w sobie samym. Więc zapraszam do podążania za sobą. Ja jestem w trakcie podążania za samą sobą i to o tym będę nagrywać filmy i je tutaj publikować. Jak ja rozumiem to podążanie za sobą. Nie zawsze jest mi łatwo.
Gdyby było tak cudownie, to pewnie nie musiałabym jeszcze tutaj być, w tej przestrzeni Ziemi. No cóż, jest jak jest. Żeby nie przedłużać, zapraszam Ciebie do siebie. Zapraszam Ciebie do tego, żeby ten film mój mógłby być dla Ciebie inspiracją, żeby szukać w Tobie, żebyś Ty szukał w sobie samym odpowiedzi, rozwiązań, inspiracji, bo tam to jest. To nie jest w tym filmie i nie jest w tym, co ja mówię. Chociaż bywa, że jakaś inspiracja prześliźnie się i tyle, ale to jeśli ty odbierzesz, to dlatego, że w tobie to jest, nie tutaj. Ja ci nic nie daję, tylko mówię z samej radości mówienia o tym. Właśnie po to też nagrywam te filmy, ponieważ czuję taką potrzebę o tym mówienia. Co więcej, czuję mówienia o tym tak publicznie właśnie. Pewnie wychodzi mi średnio. Co będzie dalej, nie wiem, ile nagram tych filmów, czy w ogóle nagram jeszcze coś. W każdym razie to jest mój pierwszy film w ogóle publiczny. Taki debiut. Stąd tak wygląda, a nie inaczej. Okej, nieważne o to, jak to wygląda. Ważne jest to, do czego to zmierza. To jest najważniejsze. Więc podsumowując, będzie tutaj o tym, że jest coś więcej. Że jest coś więcej. Że nasze życie jest piękne. I my jesteśmy piękni. I że jesteśmy, właściwie to nie wiem. W każdym razie jest więcej. I jest. Ja jak byłam małym dzieckiem, to pamiętam, jak mówiłam mojej mamie, nie wiem, czy ona pamięta, ale ja pamiętam, że jest jakaś siła, nadprzyrodzona siła, która to wszystko to trzyma. Wszystko, co tutaj widzimy. Obojętnie, czy to jest nie wiem, jakaś taka rzecz bardzo materialna, czy jest to jakaś religia, czy cokolwiek. To wszystko jest trzymane przez nadprzyrodzoną siłę. Ja to mówiłam, jak miałam kilka lat. Pamiętam ile. Pamiętam nawet jakby sytuację, okoliczności, jak mówiłam to do mojej mamy. Ciekawe jest to, że to pamiętam. Nie wszystkie rzeczy pamiętam z tak zwanego fizycznego życia, z takich rzeczy materialnie robionych. Nie wszystko pamiętam, które się działy, ale takie rzeczy właśnie tyle lat minęło, a ja pamiętam, że wiedziałam to, tak jakbym ten okruch tego pamiętania przyniosła tutaj ze sobą. Chociaż to tylko okruch, z życiem się tutaj param tak normalnie. A ten okruch gdzieś to tak czuję, że to jest coś wielkiego. Sam ten okruch, że stamtąd jest zasilanie, z tego pamiętania, że jest coś więcej. Dobrze, bo muszę zakończyć ten film, a mam ochotę się rozgadywać na temat i rozpływać, rozpuszczać na temat tego coś więcej. Podsumowując ten powitalny film, zapraszam, nawet nie wiem do czego zapraszam, zapraszam do tej przestrzeni YouTube'owej, gdzie będę się dzielić tym swoim rozumieniem życia i czucia i podążania za sobą. Ale też to jest też zaproszenie dla Ciebie, żebyś nie słuchał tego, tylko <laughs> podążał za sobą. A te filmy, które nagrywam i uczynię publicznymi, niech one będą jako tylko taka krótka inspiracja dla Ciebie, który oglądasz. A no, to chyba po to to robię. Dziękuję bardzo. Dziękuję.